Cześć, to ja, TMR. No i witajcie w kolejnym odcinku z serii Okiem Kolekcjonera. Dziś omówimy sobie takiego oto prześlicznego ogierka z firmy Schleich. I tak, te lata, w których on był produkowany, akurat on jest z 2011 roku, według mnie są najlepszymi latami Schleich, gdzie konie były najbardziej realistyczne. Mam na myśli lata 2000, od 2000 powiedzmy 6 do 2012. Potem już wszystko się... Nie, sorry, do 2011 jeszcze chyba. 12, z 13 tak się chyba popsuło. Tak czy siak od 13 roku to już jest po prostu istna tragedia według mnie. A tak, ten konik jest właśnie z 2011 roku. Jest to ogier Dartmoor, maści takiej jasno-kasztanowatej. Jest to jedna z lepszych figurek, jeśli chodzi o Schleich. Jest bardzo przyjemny dla oka. Ma dużo, bardzo dużo ma szczegółów, fakturę sierści, pięknie wyrzeźbione włosy, szczoty, ogólnie pysk i naprawdę według mnie ten model jest bardzo, bardzo warty uwagi. Ja go teraz dostałam akurat na malowanie i pamiętam, miałam go też, bardzo go lubiłam i teraz tak na niego patrzę, takie kurcze, brakuje mi go w kolekcji swojej, gdyż jest naprawdę fajny. I tak, on jest dość malutkim modelem, jak to kucyki. Na pewno większość z Was, albo część z Was kojarzy też klacz Dartmoor, taką gniadoszkę, ona też była super. A źrebaczek Dartmoor jest jednym z najsłodszych modeli ze Schleich <laughs> ogólnie. I tak, może zacznijmy sobie od takich szczegółów tutaj, przybliżymy sobie. Widzicie, ma normalnie zrobioną fakturę sierści, nie tak jak na przykład w Safari, że wygląda jak one wyglądają, jakby były przejechane grabiami, tylko naprawdę ma te włoski tutaj, każdy włosek po włosku ma zaznaczony i to naprawdę świetnie wygląda. Grzywa jest bardzo, bardzo, bardzo detaliczna. Te włosy są naprawdę pięknie tutaj zaznaczone, rozdzielone, ułożone. Oczka no akurat ma czarne, ale są spoko wielkości. Model, uwaga, ma włosy w uszach. Przynajmniej w tym jednym. W tym także ma, jest to chyba jedyny model Schleich, który ma włosy w uszach, przynajmniej w innych nie widziałam. Naprawdę jest świetny. Pyszczek tak wygląda. Z drugiej strony oczko ma normalnie pięknie wyrzeźbione tutaj klatkę piersiową, podkowy. Spójrzcie chociażby na pęciny i na szczoty pęcinowe, jak to tutaj fajnie wszystko wygląda.
Kopytek akurat on wyrzeźbionych tak do końca nie ma. Coś tutaj jakby jest zaznaczone, ale wygląda, jakby zniknęło w odlewaniu. Widzicie to? Chociaż myślę, że jak przy malowaniu to będzie spoko. Kopyta, ogólnie podkowy są bardzo detaliczne, jeśli chodzi o to, no spójrzcie, normalnie wszystko widać. Jest to ogierek, tak właściwie jego puzdro też jest bardzo detaliczne. Nie muszę tutaj chyba mówić, sami widzicie. Akurat napisy już zaczęłam ścierać, ale uznałam, że nie będę kończyła preppingu, dopóki go nie nagram. Ogon, spójrzcie, jak jest ułożony ogon. Według mnie przecudownie. <laughs> No zobaczcie, jak to super wygląda. No, wiem, że cały czas ten model chwalę, ale naprawdę jest świetny. Zarówno w tym malowaniu, które jest wycieniowane, normalnie są cienie na nim, jak i jako custom. Ja go chyba akurat nigdy nie malowałam z tego, co kojarzę. A jak malowałam, to nie pamiętam. Wiem, że kilka razy miałam klacz Dartmoor właśnie pod pędzlem, ale jego chyba nigdy. Akurat ma być kasztankiem, więc <laughs> takim zwykłym, więc to jest takie lekkie wyzwanie dla mnie. Ale tak, spójrzmy sobie na kogoś, spod kąta kogoś, kto takimi modelami się bawi. Otóż tak, no taki był kiedyś zestaw dla kucyka jeździecki, z takim fioletowym ludzikiem. No to ten jeździec jest idealny na to, wiem, bo miałam ten zestaw, tak miałam kiedyś tego konika i po prostu idealnie się na nim układa, idealnie leży, tak samo idealnie wielkościowo. Zresztą on powstał na klacz Dartmoor, więc to jest ten sam rozmiar, więc no wiadomo, że będzie ok. Tak samo derka i kantar z tego zestawu też super pasują, więc jak najbardziej śmiało można się takie tutaj fajne rzeczy zakładać. Nie wiem, czy te nowe zestawy, chyba jest taki jeden nowy dla kucyka, też by pasowały, ale no nie jestem w stanie tego powiedzieć, gdyż nie kupowałam i nie mam zamiaru kupować, bo są tragiczne. <laughs> Ale jeśli ktoś ma ten stary lub chce kupić ten stary, to jak najbardziej polecam. Do robienia akcesoriów w sumie może być spoko, jeśli chodzi o siodło albo jakieś derki. No bo kantar, no to wiadomo, już tak niezbyt, ponieważ ma tą grzywę tutaj, <laughs> taką grzywkę bujną. No ale siodło jak najbardziej myślę, bo tutaj ta grzywa jest taka dotąd i tutaj jest dość płaska, więc myślę, że bez problemu tutaj by to weszło. A patrząc jako osoba, która modele kolekcjonuje, no to myślę, że to jest jeden z takich must have, jeśli zbieracie szlejchy, czy ogólnie Jakieś modele, które po prostu są realistyczne, bo on jest realistyczny. Bardzo przyjemny dla oka, no i z tego, co zauważyłam, dość rzadki w Polsce aktualnie. Bardzo rzadko go widziałam na sprzedaż, praktycznie w ogóle. No a warty jest, ogólnie warty to jest koło 50 zł. Ale no wiadomo, teraz patrząc na to, co się dzieje na polskim rynku, jeśli chodzi o modele, no to może za tyle nie pójść. Myślę, że za 35 w tej chwili by mógł iść, jeśli ktoś by chciał go sprzedać czy coś. No ale tak czy siak model jest świetny. Myślę, że ja sama też go sobie kiedyś muszę załatwić do mojej kolekcji, ale no zobaczymy jeszcze. A tymczasem nie wiem, co bym jeszcze mogła na jego temat powiedzieć. Aha, jeśli chodzi o materiał, no to tak jak stary Schleich, on jest po prostu twardy. Ciężko go nawet zgiąć. Jest taki solidny ogólnie. I ta farba też jakoś bardzo się nie rysuje. Więc naprawdę jest to model dość solidny. A tymczasem to było na tyle. Dzięki za uwagę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!